Cześć, witam. Dziś taki krótki odcinek z koszenia pszenicy ozimej. Pokażę tylko kilka ujęć z zewnątrz. Nagrywała mnie moja kobieta. Dziękuję jej bardzo. No i co? Pokażę też, jak rozwiązałem problem z hydrostatem. No i to tyle. Tak więc zapraszam do oglądania. I co zostało postanowione? Tarcza, która była porysowana, która miała ten ubytek, została przeszlifowana na szlifierce do płaszczyzn, tak zwanej magnesówce. A te wszystkie tłoczki z tymi ślizgami yy, biorę i standardowo papier ścierny drobny, no na, akurat na tym robiłem tylko próbę, ale zaraz skoczę po nowy, kładę na tym i szlifuję, aby zabielić tylko wszel-, wszelkie powierzchnie, ściągnąć to wszystko, co jest. O, tak jak widzicie, robiłem próbę. Zabielić, żeby było jak najbardziej, yy, można powiedzieć, wyrównane, żeby te rysy zniknęły. I składam ten hydrostat w całość, zakładam nowe uszczelnienia i niech się dzieje co chce. Jeżeli będzie, będzie dalej ciekło, to po prostu będę dolewał oleju i przejadę ten sezon, że tak powiem, z partyzanta. A jeżeli to zda egzamin, no to, no to żeby tylko mi to wytrzymało ten sezon znowuż. A na następny trzeba będzie tutaj coś pogrzebać, albo kupić drugi cały gdzieś używany, albo dać do regeneracji takiej typowej, albo ściągnąć te części z Ameryki i, i po prostu złożyć go całkiem na nowo i wtedy jechać dalej. No dobra, ja montuję to w całość, ten kawałek gdzieś dorzucę do jakiegoś filmu i niech, i niech będzie.
I po skoszeniu przybywam po ciężarówkę.
Palimy robura. Albo nie, może najpierw wejdziemy na pakę i zobaczymy, jak to wygląda. Po zapaleniu podnosimy poduchy i ognia. Ale mówię, wejdźmy na pakę i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. A ziarno po skoszeniu takiej pszenicy przez kombajn wygląda tak. Nie ma jakichś dużych, dużych potrąceń, jest trochę takich niedomłotów, można powiedzieć. Trochę plew. Ale to przy pszenicy to jest takie w miarę normalne. Nie jest to jakaś brudna całkiem. No nie jest to po prostu skoszone, no z plewami całkowicie, no tak jak widzicie. To jest wszystko w normie. Tak jak powinno być, tak więc czas odjazd. Podnoszę Volvo na poduchach i wiokoniki. Pozdrawiam wszystkich, cześć.